Siema, witam was ogólnie, słuchajcie, na kolejnym odcinku z serii Farm in Paint. Jak widzicie, słuchajcie, w ogóle nie ma budynków, nie ma pól, ponieważ dzisiaj zrobimy sobie nową mapę. Ogólnie, słuchajcie, yy, tam, tam co miałem poprzedni ten plik, słuchajcie, nie mogę go po prostu otworzyć. Wyskakuje mi jakiś błąd po prostu, jak klikam na niego, to nieprawidłowe zdjęcie. No ale słuchajcie, no zrobię sobie na nowo, yy, właśnie, bo tam już mi się trochę znudziło to granie właśnie, a tamten, więc zrobiłem sobie nowe gospodarstwo, więc co? Będziemy sobie, myślę, że na początku zrobimy, chcę tutaj zrobić większe gospodarstwo, chociaż nie wiem, zobaczymy. Zrobimy sobie obrys czarny. Zrobimy, myślę, że o coś takiego, taki będzie gdzieś obrys. Cyk. No i co? Trzeba by coś pomyśleć o, słuchajcie, o fajne garażyka. Weźmiemy sobie ten kolorek i co tutaj zrobimy sobie taki garaż. Zrobimy sobie taki garaż. Właśnie, dom będzie też pomarańczowy, ale będzie z, z tej, nie z tej strony, tutaj zrobimy sobie dom, również większy. Dobra, i teraz tak, tutaj sobie gdzieś zrobimy wjazd, więc weźmiemy sobie pędzel i damy sobie zielony kolor i patrzcie. O, tutaj zrobimy sobie wjazd, czekajcie, zrobimy sobie elegancki wjeździk. O, tutaj będzie wjeździk. I dobra. Mamy. Tutaj zrobimy jeszcze jeden garaż koloru czerwonego. Tutaj będzie o taki na kombajn. Dobra. Tak, no obora, obora myślę, że powstanie, powsta-, albo nie. Pobawmy się w świnie, słuchajcie, tak. Dobra, teraz budujemy sobie ze świniami. Więc tak, zróbmy sobie chlewnię. Tutaj ogólnie, zróbmy ją sobie gdzieś taką. To będzie chlewnia. To trochę się pozmienia. Dobra, tutaj będziemy mieli chlewnię. Jeszcze tutaj to sobie powypełnię. Wszystko. Elegancik, cyk, myk. Dobra, mamy. Chlewnię mamy, wszystko mamy. Elegancko. I zabieramy się za pola. Czarny obrysik. Tutaj zrobimy sobie mega fajne pole. Ogólnie. Tutaj sobie zrobimy właśnie pole jedno. Dobra, robimy. Dobra, możemy je sobie tak wydłużyć. Nie, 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 za duże będzie. Zrobimy je takie sobie po prostu to pole. Mega fajne będzie, dobra. I zrobimy je już sobie dojrzałe, bo chcę jeszcze tutaj zrobić żniwa sobie. Właśnie, ale już dojrzałym polem, dobra. Ogólnie tutaj chcę się powiedzieć, że wszystkie, że będę miał więcej pól niż tam. Tutaj zrobimy sobie jedno takie pole.
Większe pole już. Chociaż nie wiem, czy większe, dobra. Mamy. Drugie pole również zrobimy i sobie jedno wykoszone już pole. Czyli pole gdzieś dalej, na przykład tutaj. Dajmy ten kolor. Tak, ten. Zrobimy sobie pole tutaj, zrobimy sobie takie. A obok zrobimy sobie łąkę sąsiada na przykład. Też taką, o. Na zielono to dajmy. Dajmy sobie na taki już kolor, bo to była inna trochę tam, a dobra. U nas tutaj zróbmy sobie to pole, będzie wykoszone. I zróbmy jeszcze sobie ze dwa pola do skoszenia. Dwa pola do skoszenia jeszcze, żeby jakieś były. To wiecie co? Tutaj bym jeszcze zrobił jedno moje. A to może być w sumie... Chociaż nie wiem, czy kukurydza, ale to zróbmy sobie takie. Właśnie i ono będzie do koszenia. I zrobimy jeszcze jedno. O, i ogólnie mapę dokończymy już na kolejnym filmie. Może coś takiego. I dobra, czekajcie. I zrobimy sobie tutaj pole. Obok. O, patrzcie, zrobimy sobie takie z zagajniczkiem pole. Czyli tak, teraz się trochę będziemy musieli pobawić. Zrobimy takie zagajnikowe pole. Sobie. O. Oczywiście niepotrzebnie to wymazywałem, ale teraz zrobimy sobie ten. Cyk. I lecimy. O, i takie z zagajniczkiem będzie pole. Pędzel zielony i zakończymy sobie odcinek. No, ogólnie szkoda, że tamto może jeszcze mi się uda to tamto odzyskać, no. To takie zbudowaliśmy. Dobra. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zrobiliśmy sobie prowizoryczną mapę. A jeszcze tutaj zboże musimy dać. Elegancko. Dobra, ja się słuchajcie z wami żegnam do następnego filmu. Trzymajcie się i na razie i cześć!